Więc jeżeli coś ci się nie uda, jeżeli coś pójdzie nie po twojej myśli, zatrzymaj się na chwilę i daj sobie współczucie, pozwól sobie na to, że przecież jesteś w procesie nauki. Jeżeli masz zaciągnięty hamulec ręczny, to dodanie gazu nie pomoże. Audycja SelfFlow pozwoli ci się zatrzymać, sprawdzić, co cię blokuje i ustalić, w którym kierunku zmierzasz. Jeżeli chcesz lepiej radzić sobie ze stresem, zbudować odporność psychiczną i odkryć dźwignię, dzięki której twoje działania staną się skuteczniejsze, zapraszam do wspólnej podróży. Cześć, witaj w drugiej części dotyczącej syndromu oszusta. W poprzedniej poznaliśmy, czym on jest, jakie są przyczyny, jakie są skutki, a w tym zastanowimy się, jak ten syndrom oszusta zintegrować. Poznamy też model maski, który pozwoli Ci lepiej zrozumieć, jak możesz samodzielnie z tym pracować. Pomysłów na to, jak możesz radzić sobie z syndromem oszusta, jest wiele. Ja podam tutaj kilka takich, które mi przychodzą do głowy. Zacząłbym od przyjrzenia się, zacząłbym od poznania tego, z czym się mierzysz. A więc zacząłbym od journalingu. Dziennik prowadzę mniej więcej od 2 lat. Wiele rzeczy dzięki niemu udało mi się dostrzec. Dostrzegłem wiele schematów, wzorców, które nie do końca mi służyły, a dzięki temu miałem możliwość pracowania, między innymi z syndromem oszusta. Więcej o journalingu mówię w drugiej odsłonie podcastu SelfFlow, zapraszam Cię do niego. Natomiast co mógłbyś zrobić już teraz, to wieczorem przed pójściem spać wykonać sobie kilka głębokich oddechów, żeby wprowadzić się w stan uspokojenia, relaksu. I moją propozycją jest to, abyś wypisał 3 swoje sukcesy tego dnia. Jeżeli będziesz miał problem z dostrzeżeniem ich, napisz cokolwiek, co postrzegasz jako pozytywne. Przecież zgodnie ze stoicyzmem, z główną zasadą stoicyzmu zwaną dychotomią kontroli, warto skupić się na tym, na co masz wpływ, nie na wyniku. Jakie pomysły jeszcze możesz wykorzystać? Na pewno przydatnym będzie praca z przekonaniami, ponieważ syndrom oszusta często objawia się tym, że pojawiają się emocje. To emocjonalna reakcja jest odpowiedzialna za właśnie to zjawisko. Dlatego oparcie się o logikę, ale z drugiej strony o rozbrajanie tych emocjonalnych pułapek będzie istotne. I tutaj może przydać Ci się partner do tego działania.
Zależnie od tego, jak poważny jest stan, w którym jesteś, może warto rozważyć psychoterapię, a jeżeli uważasz, że syndrom ten nie paraliżuje cię, ale utrudnia tylko funkcjonowanie, możesz rozważyć współpracę z jakimś konsultantem, z coachem, z mentorem, z kimś, kto jest w stanie przeprowadzić cię przez procesy zmiany, kto pomoże ci przepracować, zatrzymać się, dostrzec i przepracować te momenty. Warto tutaj przytoczyć cytat Arystotelesa, który powiedział, że poznanie siebie to początek wielkiej mądrości. I to właśnie poznanie siebie sprawia, że dostrzeżesz na nowo swoje zasoby. A to, jak możesz dostrzec swoje zasoby, masz kilka możliwości, jak to zrobić. Warto wziąć udział w różnych testach osobowości, które pomogą ci poznać siebie lepiej. Ze swojej strony mogę polecić test Gallupa, który pomoże odkryć ci 5 twoich mocnych stron, tak zwanych talentów. Pokaże ci, w jaki sposób funkcjonujesz. Możesz też skontaktować się z 15 zaufanymi osobami, współpracownikami, przyjaciółmi, może członkami rodziny, którym ufasz, prosząc ich o feedback na twój temat. Jeżeli poprosisz ich, żeby opisali właśnie twoje mocne strony, to co w ich odczuciu ci się udało, zbierzesz bardzo cenną informację zwrotną na twój temat. I pamiętaj też, że syndrom oszusta to nie jest samo zło, które ci się przydarza, dlatego że może na ciebie dobrze wpłynąć. Możesz użyć takiego poczucia do tego, żeby lepiej się przygotować. Warto tylko ustalić racjonalne ramy tego, co chcesz osiągnąć i jaki zakres tego przygotowania powinien być. Warto przysłuchać się temu dialogowi, który pojawia się w twojej głowie, przestawić ten dialog na pozytywny. Warto też, abyś zaczął dzielić się z innymi, mówić, jak się czujesz. To pozwoli ci wyrazić emocje, które w tym momencie są. A jak mówił Carl Gustav Jung, to co uświadomione nie będzie wracać jako twoje przeznaczenie. Warto zmienić swoją definicję błędów. Ja proponuję stoickie podejście znane jako amor fati, czyli pokochaj swój los. Więcej o amor fati mówiłem w czwartym odcinku podcastu SelfFlow. Natomiast zaprzyjaźnienie się z tym, że możesz popełnić błąd, uznać to jako ważny element twojego rozwoju, pozwoli ci upuścić nieco ciśnienia, i stresu z tym związanego. Bo jak mówił Carl Gustav Jung, człowiek bez amor fati to neurotyk. Oczekując, że coś może nie pójść po twojej myśli, tworzysz sobie przestrzeń na to, że może coś pójść nie tak. I że to jest okej, że to jest w porządku. I zauważ jedną rzecz, że takie wyjście naprzeciw temu, że możesz popełniać błędy, bazują na tych samych emocjach. Więc możesz mieć takie podejście, że albo się rozwijasz, albo się pogrążasz. W obu przypadkach będą ci towarzyszyć te same emocje. A to znaczy, że niezależnie od tego, jakie emocje się u ciebie pojawiają, to nie od emocji zależy, co z tym zrobisz, ale od twojej decyzji, twojej postawy i twojego działania. Możesz wykorzystać je jako paliwo. To, co warto zacząć robić albo przyjrzeć się temu, na ile to robisz, to na ile mówisz prawdę. Prawdomówność to jest jedna ze stoickich wartości. Im częściej będziesz mówić prawdę, im częściej będziesz szczery wobec siebie, tym szybciej dostrzeżesz to, jaka jest rzeczywistość. Pamiętaj więc, że porażka jest okazją do nauki. A skoro przy błędach jesteśmy, zamiast skupiać się na tym, co zrobiłeś źle, możesz zastanowić się, jaką wartość chcesz wnieść tym doświadczeniem, w którym wziąłeś udział. Tu dochodzimy do twojej postawy wobec siebie. My często dla siebie nie jesteśmy dobrzy, a przecież spędzamy ze sobą wystarczająco dużo czasu. Warto, żebyś stał się twoim przyjacielem. Więc jeżeli coś ci się nie uda, jeżeli coś pójdzie nie po twojej myśli, zatrzymaj się na chwilę i daj sobie współczucie, pozwól sobie na to, że przecież jesteś w procesie nauki. Pamiętaj też, że ten stres, który się gromadzi, jak duży by on nie był, rozprasza się w działaniu. Kolejnym pomysłem jest zastanowienie się, jakie są twoje wartości, bo to, jakie są twoje wartości, będzie inspirowało cię do tego, jakie działania potrzebujesz podjąć. To, jakie masz wartości, determinuje to, kim jesteś. Więc jak dowiesz się, jakie one są, dowiesz się też, jaka jest twoja tożsamość, jaka jest twoja misja, jakie jest twoje zadanie. A skoro przy misji jesteśmy, warto wspomnieć słowa Marka Aureliusza, że to, co stoi na drodze, staje się drogą. Zmieniając perspektywę na taką, sprawiasz, że wychodzisz naprzeciw temu, co się pojawia. Tutaj chciałbym zaproponować Ci kilka pytań, które pozwolą Ci nabrać może większej perspektywy do tego, co w tym momencie odczuwasz względem syndromu oszusta. Pomyśl przez chwilę, co ci się pojawia, kiedy usłyszysz pytanie: kim jestem? Jaki jestem? Czego teraz potrzebuję? Jaka jest moja wizja życia? Jakie są moje wartości? Na co się nie zgadzam? Co sprawia mi przyjemność? Dla podsumowania przedstawiam kroki, jakie możesz podjąć, żeby ten syndrom oszusta integrować w sobie. Po pierwsze, dostrzeż zasoby, jakie masz i uznaj je. Zaakceptuj swoje niedoskonałości. Poczuj swoją wartość. Zaufaj sobie i bądź swoim najlepszym przyjacielem. Jest jeszcze jedna rzecz, która jest związana z syndromem oszusta, którą warto przepracować, nad którą warto się zastanowić. Jest to mechanizm cienia. Cień jest to takie archetypowe postrzeganie swoich części, swoich wypartych części, z którymi jeszcze się nie skonfrontowałeś. Poznanie, co jest w twoim cieniu, co w twoim życiu było zbyt duże, żeby się z tym zmierzyć, zamiast uznać to jako część ciebie i jako zasób, wypchnąłeś to poza część siebie. Ona nadal żyje własnym życiem i warto wiedzieć, że na podtrzymywanie tego, co masz w cieniu, marnujemy duże zasoby energii. Ale na temat cienia warto przygotować odrębny odcinek. I ostatnim elementem, o którym chciałem dzisiaj powiedzieć, jest model maski. Model maski, z tym modelem spotkałem się pierwszy raz w podcaście Z wiatrem w grzywie. Natomiast warto o nim powiedzieć, bo składa się on z takich trzech warstw, które pozwolą lepiej zrozumieć, jak my ukrywamy tę swoją prawdziwą tożsamość za warstwami ego. Możemy wprowadzić taki podział na trzy warstwy. Pierwsza zwana kim udaję, że jestem. Warstwa ta związana jest z kompensacją odrzuconych aspektów siebie. W warstwie tej możemy dopuszczać się manipulacji, udawania, pozerstwa, możemy stosować różne triki po to tylko, żeby za tą maską ukryć swoją prawdziwą tożsamość. Drugą warstwą jest warstwa kim boję się być. Tutaj w niej kryją się lęk przed odrzuceniem, wyśmianiem, przed osądem. Tutaj mają swoje miejsce elementy związane z kompleksami, poczuciem winy i zranieniami. I kiedy zdejmiemy i tę drugą maskę, to pozostaje ten element tożsamości, czyli to, kim jestem. Można powiedzieć, to tak zwane self. Mając świadomość, jakie są warstwy w tym modelu, możesz zastanowić się, które role albo które zachowania nie są do końca twoje, tak aby pracować z nimi i te swoje nieautentyczne części przepracowywać. Czasem my te maski zbieraliśmy przez całe życie, być może samemu trudno będzie z tym pracować, więc zależnie od naszego bagażu doświadczeń, może warto rozważyć pracę z psychoterapeutą, może warto pracować z jakimś mentorem, z coachem, z kimś, kto pozwoli ci poznać je i w bezpieczny sposób zintegrować, tak żeby stały się twoim zasobem. Tak oto dobrnęliśmy do końca odcinka dotyczącego syndromu oszusta. W tej drugiej części dowiedziałeś się, na jakie sposoby możesz zintegrować ten syndrom i poznałeś też model maski. Tak oto obszar ten zamykamy. Ja dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka. Dzięki za Twoją uwagę. Cześć.